Cześć, jestem Rexis, witam was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. No i w sumie też w ostatnim filmie w tym roku. No i w tym filmiku zresztą chyba jak widzicie po tytule, wiem, że tak często mówię, ale to jest taki, mogę powiedzieć, w sumie mój nawyk, jeżeli chodzi o prowadzenie moich filmów. Podsumuję cały rok tej mojej, mogę powiedzieć, działalności w sumie na YouTubie. Prócz tego przedstawię tam jakieś moje pomysły na początek działalności, że tak to ujmę, na przyszły rok. Czyli wiecie, jakieś tam, nie wiem, jakie serie będę robić tam przez najbliższe, nie wiem, trzy miesiące, dwa, jakie filmy właśnie powrócą, jakie serie powrócą, tak dalej. Oraz ogólnie takie, mogę powiedzieć, moje pseudoruchy, <laughs> które będę robić na początku tego roku. Więc zacznijmy właśnie od tego owego podsumowania tego roku. A to podsumowanie jest dla mnie dosyć, powiedziałbym, bardzo miłe, ponieważ osiągnąłem w tym roku dwa tysiące pięćset nowych subskrybentów, za co wam serdecznie dziękuję, że no oglądacie moje materiały i tak dalej. Rozpocząłem dużo nowych serii, tak samo jak i wrzuciłem ponad dziewięćdziesiąt nowych filmów. I z kilku serii, z kilku filmów jestem, tak powiedziałbym, nad bardzo zadowolony. Nie chodzi mi o to, co te filmy osiągnęły, a bardziej co ja w nich zrobiłem i jakby jak mogłem się po części, mogę powiedzieć, spełnić. I na pewno z takich treści jestem zadowolony po pierwsze z serii wywiadów, która była w tym roku też kontynuowana, nie jakoś tak powiedziałbym strasznie e, obszernie, ponieważ tych twórców jednak jest też ograniczona ilość, jednakże też jestem z niej bardzo zadowolony. Również bardzo jestem zadowolony z tej serii z Funny Moments, prawda, są tam tylko w tej chwili w tej serii trzy odcinki. Czwarty już zmontowałem i czwarty dostaniecie w nowym roku. Ale jednak bardzo jestem zadowolony z tej serii, jakby mogę tam po części się uczyć robić jakiś tam nowy, lepszy montaż, którego wcześniej w filmach po prostu zwyczajnie no, nie używałem, bo nie miałem gdzie. A w takich filmach mogę robić te rzeczy, po prostu no, dużo różnych rzeczy, też mogę powiedzieć, improwizować, uczyć się i tak dalej. Również takich serii to też jestem bardzo zadowolony z mojej serii o nazwie Cymbały w internecie. Bardzo lubię ogólnie komentować coś, wiecie, tak no, wyrażać swoją opinię i tak dalej i ta seria też dla mnie jest bardzo, powiedziałbym, ważna, przyjemna i bardzo mi się fajnie ją robi. Więc jeżeli chodzi o te dwie serie, one na, na pewno będą z no, przyszłym rokiem rozwijane i to tak myślę na bieżąco. A jeżeli chodzi o takie inne serie, które też będą na pewno rozwijane, to na pewno będę jeszcze wyzwania od widzów, Jaila coś tam planuję, komentarze to już mówiłem. Wywiady, mam kilku twórców, jeżeli chodzi o na oku, że tak to powiem. Jednakże nie wiem, czy się zgodzą, mam nadzieję, że się zgodzą i byście mieli też przy okazji wy materiał oraz ja bym miał, powiedziałbym, content. <laughs> Seria z M V M A, z youtuberami i tak dalej, myślę, że też coś takiego będzie się rozwijane, bo raczej M V M A łatwo się go nagra, po prostu wystarczy kupić bilety, no i zabrać jakichś tam ludzi do tego i tyle. Oraz na początku przyszłego roku planuję właśnie zrobić rework całej mojej serii poradników do szpiega. Zrobić to zwyczajnie lepiej, mniej chaotycznie niż to było wtedy zrobione tak bardzo chaotycznie i bardzo trudnym językiem, przez co duża część osób nie rozumiała tego, co mówię. I zapomniałem, że większość osób to są właśnie młodzi ludzie, którzy nie rozumieją tego, co mówię, albo myślą, że są właśnie najmądrzejsi na świecie. Więc właśnie jeżeli chodzi o takie rzeczy na przyszły rok, to przez pierwsze dwa miesiące, powiedzmy no styczeń, luty, może troszeczkę jeszcze koniec tam marca, Będę chciał właśnie, no zwyczajnie umieścić te wszystkie poradniki zreworkowane w nowszej wersji montażowej, w nowej wersji jakoś, nie wiem, dialogowej, <laughs> nie wiem jak to mogę, sobie monologowej, bo sam mówię tylko do was, tak? Oprócz tego myślę, że kilka wywiadów też się może pojawi, kilka serii, czyli właśnie takie, no powiedziałbym, wiodące serie na moim kanale też będą raczej kontynuowane. Również na przyszły rok zamierzam wam odpalić tą opcję wspierania, uruchomić też donaty. Też jeżeli chodzi właśnie o tą opcję wspierania, to też od razu mówię, niektóre ceny są droższe i tak dalej, ale też no nie oferują strasznie więcej. To zazwyczaj dla osób, które, nie wiem, chciałyby po prostu wspierać kanał, wiecie o co chodzi. Bo tak, tak szczerze, no to już pierwsza opcja oferuje wam większość chyba głównych celów, które myślę, że większość z was by chciała. Czyli po pierwsze dostęp do Discorda dla wspierających, po drugie możliwość właśnie uczestniczenia w jakichś tam nagrywkach czy grach z widzami na live'ach i tak dalej. Po prostu te osoby będą miały jakby ten priorytet nad innymi osobami, więc myślę, że takie coś byłoby spoko, taki powiedziałbym główny trzon tej oferty wspierania. Tak jeszcze podsumowując takie krótkie rzeczy, co mnie też, mogę powiedzieć, spotkały po drodze w tym roku, że tak to ujmę. To z takich milszych rzeczy, które mnie spotkały w tym roku, to na pewno są po pierwsze kolaby z większymi twórcami. Zostanie adminem na brygadzie, bo to też dla mnie było troszeczkę, mogę powiedzieć, no, no miłe zwyczajnie. No wbicie tych czterech tysięcy subów, o czym też chyba mówiłem i ogólnie no wbijanie, powiedziałbym, tej drabinki subowej, że tak to też mogę ująć artystycznie. A z takich mniej przyjemnych rzeczy, to jak to wy nazywacie często, no dramy mnie spotykały po drodze. <laughs> Gdzie no jak to ja wiele razy się powtarzam, no ale dla mnie to nie są dramy, nie wiem, jak nagram film na jakiegoś twórcę o tym, co zrobił i tak dalej, dla mnie to nie jest żadna jakaś drama, tylko zwyczajnie komentuję to, co się dzieje wokół, jakby nie uznaję tego nigdy za dramę. Po takich sytuacjach, nie wiem, ta sytuacja z Szyszką a Brygadą to prędzej była właśnie drama między Czepelem a Szyszką. Ja też zostałem tam wciągnięty po moim filmie, bo Szyszka uznał to za jakąś zdradę, jakiś atak personalny. I po prostu się śmiałem zwyczajnie z głupot, które mówił w swoim filmie, a nie z jego postaci. Potem ta sytuacja tam drobna z doktorem Wojną, co tam zrobił ten live, zrobił te filmy, bla bla bla. Odnośnie tego, że ja między innymi powiedziałem o tym te, tej właśnie plotce, co tam było, z, że T F będzie sprzedany, czy jakoś tak, nie pamiętam już jak to było. Gdzie ja wtedy w swoim filmie tyle pamiętam, że mówiłem o tym, co T F by mógł osiągnąć, co by mógł stracić, gdyby właśnie zmienił właściciela. A doktor Wojna uznał to, że ja potwierdzam tą plotkę i że bazuję już na stwierdzonej, stwierdzonym fakcie rzeczy, co nie wiem skąd on to wyciągnął, ale to już jak to odkryliśmy w poprzedniej sytuacji z doktorkiem, no jest to jego taka, powiedziałbym, rutyna. No i rzecz, którą mógłbym nazwać już, powiedziałbym, no tak szczerze, dramą, czyli sytuacja z A J K M. To zaczęło się od sytuacji z filmu jego o Daligowskim, gdzie gadał zwyczajnie swoje jakieś tam bzdury, które wyssał z palca, po czym nagle mówił, że to jest bait. Już mogę powiedzieć, no miałem na tym kontencie dosyć dużo zabawy, dużo ubawu.
Pamiętam tyle, że to się chyba skończyło tak, że on usunął kanał i tak <laughs> dalej, więc no sytuacja ta jest chyba, myślę, już zakończona. No i teraz na koniec ostatnia sytuacja, najświeższa właśnie, co mówiłem przed chwilą, z doktorem Wojną. Więc też pozwólcie, że jakoś nie będę się jakoś tak specjalnie o tym rozgadywać, tylko no zwyczajnie zobaczcie ten ostatni film, no i tyle. Więc tak podsumowując, no jestem bardzo zadowolony z tego roku, nie tylko z powodu tego, że no wbiłem te cztery tysiące subów, co jest dla mnie fajnym wynikiem jak na taki kanalik o T F-ie. Również jestem zadowolony ze swoich, powiedziałbym, pseudo umiejętności, jeżeli chodzi o prowadzenie kanału, prowadzenie filmów. No i zamierzam to zwyczajnie kontynuować, jak to już mówiłem wcześniej, co będę planować na ten przyszły rok. Mam też zapisane tam kilka filmów, które chcę zrealizować w tym roku, ale to są jakieś takie, wiecie, pojedyncze tytuły, więc ich wam nie będę zwyczajnie mówić. Jak już to będę mówić jakoś tak wcześniej, myślę, osobom na moim Discordzie. Zapraszam was, link w opisie. Więc to było na tyle w tym filmiku, nie będę robić jakiejś takiej kompilacji śmiesznych momentów i tak dalej, bo po co, jakby macie od tego osobne playlisty do tego. Więc cóż, do zobaczenia, widzimy się niedługo w przyszłych materiałach, w przyszłym roku. Do zobaczenia, szczęśliwego nowego roku, no i cześć!